Siemano widzowie, z tej strony ja. Mam nadzieję, że mnie słychać, co ja się to sprawdzę, ale nagrywam dzisiaj filmik. Na początku losowanie. Kto wygra? I wygra Klapy. Nie wiem, kto to jest, ale brawo, bo wygrałeś. Ctrl C. Lecimy sobie tutaj. <clears throat> Wysyłamy prezent. Ctrl V. Klapy. Wysyłamy gifta. Albo Ctrl V. To jesteś chyba ty. Czekaj, może coś źle napisałeś, bo sprawdziłem. To oczywiście jest mój kanał. No tak, ja coś źle wpisałem. To jest oczywiście mój kanał. Możecie sobie zasubskrybować go, dać lajka. Napisać komentarz jakiś fajny. Kolejny giveaway wysyłamy w ogóle. Brawo. Wysyłamy, tak, tak. Wysłaliśmy. Następny gift, jaki chcę wysłać, to będzie ten pet. To jest mój pierwszy pet, jakiego trafiłem, taki lepszy. Więc no. Albo najpierw to tego peta, po prostu i tyle. Bo go trafiłem dzisiaj. Więc jak chcecie, to musicie dać lajka, suba i... No i to tyle w sumie. No i w sumie... Nie wiem. Co? Dobra, nieważne. To otwieramy na początku razy 5000 mnożnik. Będzie razy 1000, już to widzę. I słaby. No wiedziałem, że będzie słaby. Mamy do otworzenia 18 po tego 18. Mamy za mało Rainbow Dice'ów, ale mam jeszcze do otworzenia te. Więc przy międzyczasie będziemy otwierać. W sumie nie przemyślałem po prostu. O, mogę podróżować po jednym, co nie? Mogę otwierać po jednym i muszę czekać. Nie, nie muszę czekać. A teraz muszę czekać. 3 minuty, więc no. Więc widzimy się, jak już odczekam i będzie kolejne otwieramy. No. Coś słabo mi leci, ale no. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, została minuta, ale w tym czasie sobie otworzymy te skrzynki. Tych mam 17. O, sorry, co mi się zacięło.
Tych mam 4 niestety. A tych mam aż ten, więc sobie tak się otworzę, bo one są mało dosyć warte. O, dostałem 2 Blazing Dice. I ile łocie, panie. I 6 legend. O kurde. Zaraz jeszcze otwieramy to za 30 sekund, ale patrzcie, co dostałem. Tych mam 21. A się dostanę z tego, zaraz. Czekajcie, ja sobie jeszcze to złowię. I zaraz do was wracam, dobra? Dobra, jestem. Mamy tych 7. Otwieramy. I 2 exclusive. Ojojoj, baka. Zaraz sobie... Dobra, to lecimy teraz. A na początku sobie otwórzmy to. Dobra, i... No, spoko, może być. Pozdro. 2, 3, 1, O-block. Więc no, zarzucamy sobie... Aha, nieważne. Rzucamy sobie tutaj. Bo wygraliśmy 3. Ja je otworzę, też żeby to był jakiś kontakt. Lecimy teraz jeszcze to musi się zrobić. <clears throat> No to zostaniemy na odcinku. Czekajcie. 4 minuty się nagrywa. Więc chciałem sprawdzić, więc sorry. Ale no. Lecimy zaraz zwierzaki. Dobra, cyk. Cyk. Lecimy, otwieramy sobie tutaj cyk. Tutaj cyk. Tutaj. Tego już nie chce mi się ten robić. Cyk. Oj, dobra, tam już użyjmy. Dobra, no spoko rzeczy dostajemy. Tych też. Na serio. Pozdro. I 2 Blazing Dice. Dobra. Lecimy. I cyk, dobra. Mamy ile Blazing Dice'ów? 25? No musimy zrobić 25 potek na tego. Otwierzymy sobie to przy okazji w takim razie, jak już możemy. Pum. Przy okazji sobie musimy jeszcze zrobić te razy milion. I chyba ich 7. 7, ale mogę zrobić 8. To zróbmy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ile mi zostało jeszcze? Nie, no spokojnie. 6, 7. Zróbmy już 8. 8. Może tego już nie zrobię.
Nie mogę zrobić jedno. To zróbmy jedno. Będziemy mieli 26. Więc zrobimy sobie większy trochę opening niż miałem zrobić. 25, cyk. Mam wyłączony autoroll, mam. Więc no, mam nadzieję, że trochę to wyjdzie. Chociaż jakiś czarny ekran trafię. <clears throat> 26. I tutaj wybierzemy 50, wybierzemy sobie tego jednego, koktajla, tego, jeden owoc zjemy. To już mam resztę użytą. Więc no, lecimy. Tutaj mam. Cyk. Zobaczymy, coś fajnego dropnę. Czarny ekran, wiadomo, najlepiej. No niestety nie, ale spoko. Może być 3 miliony. Ważne, że coś. Lecimy dalej. O, myślałem, że lepsze. Zacina mi się strasznie, wiadomo, bo nagrywam przy okazji, więc no. Zostało mi 24, więc sobie włączę na autorolku. 1 800 000, spoko. No ostatnie tam 5 dajmy drolować normalnie. Lecimy dalej. Czarny ekran? No nie, ale chciałbym mieć czarny ekran, to byłoby chyba najfajniejsze. Najlepiej wam by się to oglądało. No. Na razie słabo leci coś. Czemu jakiś korgi nie może być ten? Bounty coś, chociaż. O! O. No. Mam nadzieję, że coś fajnego się dropnie. A nie, że tak bez sensu robimy taki opening mały. No to nie jest jakiś dużo, ale to przyszło 100 milionów. 15 milionów. No na razie najlepszy drop dzisiejszego odcinka. Na razie najlepszy drop bez niczego to był dzisiejszy. Mój 50 milionów pet. Na który jest właśnie giveaway. Więc jak chcecie, to po prostu napiszcie komentarz. Dobra, jest bounty chociaż. I dostanę 12 tych eliksirków powinienem dostać. Tak, mówiłam. Wiadomo, czarny ekran byłby najfajniejszy. No nie, jakiś, nie wiem. Tylko żeby to nie było coś takiego, że mój najlepszy pet jaki trafię, to był 15 milionów. No nie wiem. Aktualnie drugi, najlepszy jest ten bez niczego, a z jakimś openingiem to ten. Czy coś takim, o, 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 o. No nie chce mi się, no.
To trochę siedziałem tutaj, trochę wydałem gemów, miałem 40 tysięcy, mam 2000. No, chociaż Bounty jest jedyny plus. <laughs> Jedyny plus to, że jest Bounty, ale jakoś przedtem miałem lepszego laka, nie wiem. Też jeszcze 10 zostało petów. No i co to jest? No. Fajnie, że dostanę chociaż token indeksa do indeksa, co nie? Ale no, co to jest, no? O! No nie no, wiadomo, najbardziej chciałbym tego czarny ekran mieć, widzieć drugi raz w życiu, bo dlatego 50 milionów nie było. Rainbow Fruit już wygasł. Więc no mam nadzieję, że jakiś czarny ekran jeszcze zobaczę dzisiaj. Albo no, jeszcze 8 zostało rolek, może jeszcze coś wypadnie. Proszę, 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 proszę. Oj, przepraszam. Ale proszę, proszę, serio, proszę. Co ja wam zrobiłem takiego, że nie dacie mi tego? Jakoś Filipek Łakomy miał w ostatnim openingu 5 czarnych ekranów, miał może. Może miał 125 posek więcej, ale no dzisiaj jest 50 zrobiłem, no. O! A. No czemu nie możecie mi tego czarnego ekranu? Nie no. Jak nie będzie, to nic się nie stanie. Tylko trochę zmarnowany czas. Najwyżej w następnym odcinku nagram. Może coś lepszego wypadnie, jakiś Kitsune Fox. No. Czarny ekran byłby fajny, ale zatrzymujemy na dwa ostatnie i kręcimy sami. Lecimy teraz ostatnie trzy. Dobra, już niech będzie. Cyk. Proszę, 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 proszę. No i co to jest? Jakiś mortus. 9,5 miliona. On się nie jest najgorszy, ale no. Chciałbym coś lepszego, dobra. Dawaj. Gdyby był czarny ekran, to by było fajnie. <laughs> Jakiś potato nowy. I chociaż na bounty dałbym mi. Lecimy ostatniego. Lecimy, nie wiem, gdzieś indziej. Zrobimy sobie kolejną rolkę razy 1000, bo lecimy koło sekret tego ruma. Dawaj, proszę, proszę, proszę. O, o. Nie, dobra. To wszystko. Mój nick będzie w komentarzu i ten. Ja będzie chcieli mieć większe szanse na wygranie peta, 50 milionów. Napiszcie swój nick w komentarzu, dajcie.